Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Mam tutaj dzisiaj przygotowanie mieszanki do wieczornego karmienia. Czyli w sumie zaczniemy klasycznie jak zawsze. Dodajemy pszenicę. Około kilo, kilo z kawałkiem. Troszkę chyba przesadziłem.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Najmocniej od razu na wstępie przeproszę tutaj za moje brzmienie, ale niestety mnie coś dopadło. Dbam o gołąbki, żeby nie chorowały, a tutaj mnie samego jakaś choroba, jakieś przeziębienie dopadło. No i tyle samo gdzieś mieszanki Best Natural, której używam. Jeszcze stosuję ją tutaj. Jeszcze mam jeden praktycznie woreczek. Ten już właśnie tutaj kończę. Akurat gdzieś zostało tyle na jedno karmienie, więc je tutaj daję. Od razu przejdę tutaj też, żeby nie przedłużając, bo brzmi masakrycznie, do wzbogacenia mieszanki. Mam tutaj rzepak, żeby nikt mi nie zarzucił, że moje gołębie podczas pierzenia źle jedzą. Mam też ryż biały, lekkostrawny. Mam tutaj siemię lniane oraz płatki owsiane. To sobie wsypuję. No i rzepak wiadomo, tutaj wsparcie podczas pierzenia, ale rzepak również zawiera dużo witaminy E, karotenoidy, polifenole, witaminę B, witaminę C, witaminę K, kwas salicylowy, krzemowy, kwas jabłkowy, kwas cytrynowy, żelazo, garbniki, choliny dużo zawiera oraz fitosteroli. <clears throat> Także tutaj rzepak. No i głównie właśnie, żeby była tu tłuściejsza mieszaneczka, żeby wesprzeć to pierzenie. Ryż tutaj z tego względu, że to dosyć duża porcja białka, błonnika, witaminy z grupy B, witaminy E, magnezu, żelaza, wapnia, potasu, cynku oraz selenu.
Siemię lniane z tego względu, że to jest również potas, wapń, cynk, żelazo, magnez, miedź, mangan, selen, niacyna, witamina B1, witamina E, foliany, kwasy tłuszczowe omega-3, kwasy tłuszczowe omega-6, ale również białko i błonnik. No i płatki owsiane tak samo, białko i błonnik, witamina K, witamina B1, witamina B5, potas, magnez, żelazo, cynk, miedź, mangan, witamina E oraz kwasy tłuszczowe omega-3 i 6. Czyli tutaj mamy taki miks dzisiejszy. Mam tutaj, on się fajnie przegryzł, fajnie złapał kolor. Żółty miks, który robiłem. Robiłem go przedwczoraj, no wczoraj nie byłem w stanie nic tutaj nagrać. On się taki zrobił, on jest taki dosyć płynny. Także on będzie się fajnie tutaj rozprowadzał w naszej mieszance. Fajnie to zboże tutaj sobie go będzie wchłaniało, tylko że tutaj jest problem z tym, że jeśli on jest taki płynny, no jeszcze zostały pestki marakuja, one są dosyć tutaj najbardziej takie prozdrowotne, w nich największa właśnie tkwi, największe te wartości odżywcze tkwią. No i tutaj w tym miksie właśnie ta płynna konsystencja jest, że tak powiem, najbardziej tutaj takim tematem uciążliwym, bo gdzieś koło 40 minut do godziny nawet będzie trzeba poczekać, żeby ten miks się fajnie w to ziarno nam wchłonął. Ale to można kontrolować, zobaczyć, jak to się zachowuje. Także co, nie przedłużam, ja to wymieszam. Zaraz tu przechodzę do prezentacji. Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać i zachęcam tutaj wszystkich gorąco do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania. Tak jak mówiłem, <clears throat> można o jakieś tam jakieś zapytania składać na maila pigeonpoland057@gmail.com. Ja będę się starał jak najszybciej odpowiedzieć na zapytania i widzimy się za chwilę, jak to wymieszam. I tak, mieszaneczka jest wymieszana.
Całkiem fajnie to się rozprowadzało, właśnie może też z tego względu, że było to dosyć płynne. Na pewno był to jeden z czynników, które spowodowały, że fajnie to się rozmieszało. Mieszanka wygląda tak, prezentuje się tak. Widać wszędzie tutaj i wzbogacacze, i naszą mieszaneczkę, którą robiłem, ten miksik żółty. Tak to wygląda. Też nie można przesadzić tutaj ze zbyt dużą ilością czy rzepaku, czy oleju, z tego względu, żeby nasze gołębie no nie dostały, kolokwialnie mówiąc, sraczki, żeby po prostu żeby hodowca wchodząc do gołębnika nie wypłynął na fali, że tak tutaj ujmę, gówna, bo później będzie trzeba podawać węgiel. No ja osobiście podaję gołąbkom też węgiel. Gdzieś tam do karmy. Rozdrabniam ten węgiel. Zwykły węgiel taki w aptece można kupić. Rozdrobnić, jeśli jest problem gdzieś tam z jakimiś rozwolnieniami. No ja staram się utrzymywać wszystko mniej więcej w ryzach, żeby nie doprowadzać do takich sytuacji. Cegła też dobrze wiąże kał, jeśli chodzi o to. Także albo cegła, albo węgiel, albo wszystkie właśnie takie przeciwbiegunkowe, które mają właściwości zioła, czy jakieś, nie wiem, no zioła. Zioła. Uff. Gorąco mi się zrobiło, przepraszam najmocniej, ale jeszcze dzisiaj jest masakra. No dobra, nie będę przedłużał tutaj, bo też nie o to chodzi, żebym tutaj zawodził zbytnio i przeciągał na siłę, skoro sam jestem nie na siłach, lecę do gołąbków, bo wiadomo, muszą zjeść dobrą michę, żeby miały siłę sobie polatać, jak im otworzę wlot. I tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, nie ganiam gołąbków na siłę, bo to by nie miało żadnego sensu. Po prostu gołąbki, jeśli chcą, otworzę im klapę, to sobie wychodzą, spędzają w powietrzu tyle, ile chcą, a że chcą 30 minut, 40 minut, godzinę czasami polatać. To po prostu daje im tą możliwość i tutaj to, że wypierzają się w tym momencie, to nie zmienia im żadnego, nie robi im żadnej różnicy, po prostu idą w powietrze i siedzą, co mnie to cieszy, że są naprawdę chętne do latania i kondycyjnie są dobre, przygotowane i czy to jest silny wiatr podczas oblotów w trakcie pierzenia, czy to jest ładna, bezwietrzna pogoda, one po prostu idą w powietrze. Także tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki, że tutaj wszyscy jesteście na kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Dziękuję za wszystkie lajki. Mam nadzieję, że będziecie lajkować, komentować. Czy Wam się podoba, piszcie. Jeśli macie jakieś pytania, to tak jak już zaznaczyłem tutaj na maila pigeonpoland057@gmail.com. Zapraszam do kontaktu. To jest taki oficjalny tutaj mail do mnie, jeśli chodzi o jakiś kontakt. Także na dzisiaj ode mnie tyle. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło. Hej!